Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i kolejny raz widzimy się na Case Dropie. Pamiętajcie, że jak chcecie brać udział w każdym konkursie, musicie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz oraz musicie, widzowie, używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje Ci procent do wpłaty, a możesz wpłacić tak naprawdę każdą metodą płatności, jaką chcesz, bo możesz wpłacić sobie nawet SMS-em, mordo. SMS-em wpłacasz, PayPalem, krypto nawet, wszystko jest dostępne dla Was, więc co? Zapraszam Was i my dzisiaj mamy 3200, no i dzisiaj robię taki sobie challenge na kontrolku, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bierzemy sobie itemki za 1000 zł maksymalnie, dajemy sobie max min, no i bierzemy. Przykładowo, bierzemy sobie takie rękawiczki, Specialist Glovesy Crimson Weby, bierzemy sobie nowe i walimy każdy upgrade na 40%. Każdy upgrade, każdy kontrol oczywiście. I będziemy próbować właśnie parę razy. Jeśli siądzie skin, zostawiamy, zmieniamy skina. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Jeśli tak, jeśli chcecie więcej takich challenge'y, zostawcie łapeczkę, suba z dzwonem, komentarz. A my zaczynamy. Pierwszy kontrol 40% i mamy to. Mamy to. Rękawiczki za 999 zł. No i robimy sobie może jakiś czerwony ekwipunek. Do tego Bowie Knife Crimson Web. Próbujemy. 458 zł. Również siedzi. I właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. No to jak robimy czerwone EQ? No to może uspik. No to może uspik. Próbujemy. Znowu 458 zł. Jak trzeci raz siądzie, to będzie coś niesamowitego. Zobaczcie. I właśnie to jest ten sposób. To jest ten sposób. 40% bardzo często na case dropie siada. No to co? Mamy koskę, mamy rękawiczki. Znaczy mamy koskę, mamy rękawiczki, mamy uspika. No to przydałaby się jakaś może M4. Albo digielek. Albo digielek. Factory New digielek 426 zł wrzucamy. Uwaga. Ej, dobra. To jest zbugowany procent. To jest zbugowany procent, widzowie. Czwarty kontrol z rzędu siada nam na 40%. No i mamy w tym momencie już niesamowity czerwony ekwipunek. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Nie no, wygląda to przekozacko. No sami zobaczcie. Dobra, brakuje nam tutaj kałaszka i awupki. Tylko czy awupka jest jakaś czerwona? No jest ta chrom kanon, nie? Ta nowa. To ją sobie, znaczy może ona nie jest jakby dosłownie czerwona, ale spróbujemy ją sobie zrobić, bo ona też będzie pasowała. I jest taka awupka. Taka za 1069 też może być. I robimy ją znowu na 40%. Jak to siądzie, to jest koniec. Uwaga!
Okej. Raz. Spoko. Dawaj drugi raz. Dawaj. No i let's go. No i let's fucking go. No to jest niemożliwe, widzowie. To jest naprawdę niemożliwe i zostaje nam 490 zł na dosłownie ostatni kontrol na ten moment. No to wpiszmy sobie może AK-47. Jakiś kałaszek, Max Min i dajmy 1000 zł i jest kałaszek Bloodsport. Na pewno jest kałaszek Bloodsport. 787 zł. Myślę, że możemy spróbować. 40%. Jedziemy. 362 zł. Ok, nie siadło, ale nie ma żadnego problemu, bo ja tak naprawdę mógłbym już ten odcinek zakończyć. Sami zobaczcie, że z trzech koła po pierwsze mamy 5000, a po drugie sami zobaczcie, jak ten ekwipunek wygląda. No, co ja mam wam więcej mówić? No wygląda to zajebiście. Wygląda to zajebiście, wygląda to przekozacko. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście mieć taki ekwipunek. A jeśli tak, jeśli chcecie wygrać, hasło konkursowe dzisiaj będzie. Jak chcesz wygrać, napisz, jaki jest twój ulubiony kolor skinów w CS-ie dwójce. Czyli powiedzmy czerwony, zielony, niebieski, czarny, może też tak być. Więc dajcie znać w komentarzu. Na my, wiecie co, ja sobie to zostawię. Ja sobie to zostawię, bo sobie pomyślę, czy na przykład nie zrobić właśnie sobie takiego ekwipunku. Zostało mi 130 zł, więc na spokojnie sposób gamma i otwieramy po jednej. 18 zł taka skrzynka kosztuje. Może jeszcze akurat gamma Dopplera jakiegoś rzuci. No byłoby to no niesamowite, nie oszukujmy się. Dobra, po dwie. Po dwie będziemy sobie tak klikać. No i kurczę, jestem mega zadowolony. Jestem mega zadowolony z tego odcinka. No bo pięknie, pięknie na tym kontrolku siadło. Mówię Wam, jak chcecie coś kontrolować, to 40% to jest naprawdę coś mega mocnego na case dropie. No i przed nami ostatnie dwie skrzyneczki. Jak już nic nie siądzie, to jest i tak naprawdę zajebiście. Uwaga, no nie ma, nie ma, ale cóż, nie ma co przedłużać. Mamy piękny czerwony ekwipunek, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Sprzedamy sobie jeszcze to. My się widzimy oczywiście w kolejnych odcinkach. No i nie.